Witam w drugim serwisie informacyjnym dotyczącym Karpiowego Pucharu Polski 2023. Ten serwis związany jest zgodnie z obietnicą sprzed tygodnia z konkursem, w którym do wygrania ten kołowrotek. Ale na początek informacja, że jeszcze są ostatnie miejsca w Karpiowym Pucharze Polski. Można zgłaszać się pisząc maila na ten właśnie adres kpp@karpmax.pl, podając nazwiska zawodników i numer telefonu kapitana. No ale wracamy szybko do konkursu, bo to w tej chwili najważniejsza rzecz. Konkurs na Facebooku. Proszę zapamiętać, proszę zerkać do naszego Facebooka i tam znajdziecie zdjęcia. Zdjęcia z Karpiowego Pucharu Polski z lat 2001-2008. Wówczas w tej największej imprezie karpiowej w Polsce uczestniczyło wielu znanych karpiarzy, do dzisiaj doskonale znane twarze i nazwiska. Pojawią się w tym konkursie zdjęcia właśnie tych karpiarzy, którzy brali udział w tych zawodach, zdjęcia z karpiami. No i wasze zadanie to będzie odgadnięcie jak największej ilości nazwisk tych karpiarzy. Czekamy na odpowiedzi do niedzieli. No zobaczymy, komu się jako pierwszemu uda jak największą ilość tych nazwisk odgadnąć, odczytać albo i sobie przypomnieć. No tak czy inaczej to są osoby doskonale, myślę, w środowisku karpiowym polskim znane. Do wygrania jest ten kołowrotek karpiowy Big Pit. Ładnie się prezentuje w modnym, czarnym, nieodblaskowym lakierze. A za tydzień odkryjemy to, co jest w tym pudełku, bo jako że Karpiowy Puchar Polski, no to nagrodą między innymi, a dla niektórych najważniejszą, jest trofeum. To jest dzieło sztuki, naprawdę. Karpiowy Puchar Polski. Jak on wygląda, co to jest? Waży sporo. Dowiemy się już w przyszłym tygodniu w kolejnym serwisie informacyjnym Karpiowego Pucharu Polski 2023. A ja zapraszam na nasz facebookowy konkurs.